Dziś zabieram Was do wnętrza Ziemi, do miejsca, w którym czas się zatrzymał, a temperatura jest znacznie poniżej komfortowej w Waszym pokoju. Jestem w Austrii, w landzie Salzburg, a konkretnie w sercu salzburskich Alp, nieopodal miasteczka Werfen. To właśnie tutaj zlokalizowana jest największa lodowa jaskinia. Przed nami Eisriesenwelt, czyli świat lodowych olbrzymów. I to właśnie to miejsce będziemy wspólnie eksplorować. Droga do jaskini lodowej przypomina drogę na koniec świata. Najpierw serpentyny, później kolejka linowa, a na koniec kilkunastominutowy spacer w górę. W tym momencie niektórym przypomni się, że dbanie o formę jest ważne. Ale czy warto? Oczywiście. I to jeszcze jak. Standardowo muszę Wam przekazać kilka informacji praktycznych, więc zacznijmy od cen. Jest kilka możliwości, żeby dostać się do jaskini lodowej, czyli Eisriesenwelt. Pierwsza z nich łatwizna, czyli wykupujemy sobie bilet na wyciąg w górę i w dół plus jaskinia i wtedy koszt to jest 42 euro. Chyba że kupimy bilet online, to wtedy płacimy 38. Są też wersje dla osób lubiących hiking, czyli można wykupić wyciąg tylko i wyłącznie w górę, albo tylko w dół, albo wersja dla hardkorowców, czyli 90 minut spaceru w górę pod wejście do jaskini i wtedy płacicie tylko i wyłącznie 20 euro za wejście do samej jaskini. Czas, jaki tam spędzicie, to około 70 minut. Jeśli wybierzecie sobie łatwiejsze rozwiązanie dostania się do wrót lodowego świata, to tak czy siak nie ominie Was 20-minutowa podróż pieszo do wyciągu i później z wyciągu do wejścia do jaskini lodowej.
Sama jaskinia Eisriesenwelt została odkryta dopiero w 1879 roku przez niejakiego Antona Passelta, salzburskiego przyrodnika. Ale lokalni mieszkańcy znali oczywiście to miejsce od wieków, ale było owiane ono różnymi legendami i mitami. Jak to bywa z miejscami, które są niedostępne dla wszystkich i kryją jakieś mroczne tajemnice. Wierzono, że to wejście do zaświatów, do mroźnego królestwa demonów i duchów. Tam zamknęli drogę. No i można atakować. Bo oczekiwana temperatura w okolicach 0 stopni. Zresztą jak w każdej jaskini, a ta szczególnie, no bo jest lodowa. Więc jak sama nazwa wskazuje, będzie zimno. Zresztą już powoli zaczynamy chuchać. Przed wejściem do jaskini czeka Was mały powrót w przeszłość, a dokładnie do XIX wieku, bo co któraś osoba dostanie lampę karbidową. Tak, karbid, ponieważ w jaskini nie ma elektryczności, a jakoś trzeba sobie oświetlać drogę, żeby zobaczyć w środku cokolwiek z tych pięknych kształtów uformowanych przez wieki. Połączenie karbidu z wodą daje acetylen. Karbid z wodą.
No.
No i wybuchnie ci najwyżej w ręku, ale to nie szkodzi.
Zawali się cały ten tu.
Cała jaskinia.
<laughs>
Do oświetlenia mamy obraz.
Hatifnaty to są. Czy stalagnity. Nigdy nikt nie wie.
Stalagmit to jest
To jest połączone.
To jest
O, światło w domu zapalił. W jednym miejscu, przy tak zwanej wielkiej ścianie, lód ma grubość 25 metrów. A dodatkowo zobaczycie formacje lodowe, które przypominają zamek albo słonia. Chociaż obecnie przewodnik mówi, że bardziej przypomina mamuta.
Up to 25 meters thick. It was first climbed in the year 1913, and back then the cave explorers, they had to carve 140 steps out of the ice. Luckily, we don't have to do that today, but the following steps are our steepest with an incline of about 45 degrees. But don't you worry.
Same opery.
Out by wind, you can see the different layers of the ice. Now, you could compare it to the annual rings of a tree, but it's not as exact. And the so-called ice core at 1,700 sea level.
I dotarliśmy do końca jaskini, czyli 1 km w głąb i mniej więcej dotąd dociera ciepłe powietrze, które to przynosi wilgoć i parę wodną, z której powstaje lód. Ale jaskinia się nie kończy w tym miejscu, tylko ma jeszcze dodatkowe 41 km w głąb. Ale wycieczka się kończy w tym miejscu i wracamy z powrotem. No i nawijka. I po przejściu kilometra droga powrotna do wyjścia. Więc jest jedno wejście i jedno wyjście, jest to samo miejsce. Na końcu jaskini dotrzecie do miejsca, w którym lód ma 8000 lat.
You guys can walk on the right hand side.
Yes. Okay, thank you very much.
Have a great day.
Thank you very much. Bye. Jeśli chodzi o samą jaskinię, nie jest ona do końca taka spektakularna. Może ze względu na to, że macie bardzo małą ilość światła, ponieważ tylko co piąta albo szósta osoba dostaje lampę karbidową. No i przewodnik ma taśmę z magnezjum, coś takiego. W każdym razie bardzo mocno się pali, ale nie dostarcza to zbyt wiele światła. Jak się zapytałem, czemu nie chcą przejść na elektryczność i wykorzystanie lampek, to w odpowiedzi dostałem informację, że szef nie pozwala.
Trochę to dziwne, bo przykładowo w jaskini lodowej na Dachstein było oświetlenie elektryczne i na samym końcu, w punkcie kulminacyjnym, nawet była włączona muzyka i wówczas efekt tego lodu plus muzyki plus światła naprawdę super się komponował i robiło to mega wrażenie. Tutaj jest nad czym popracować, ale może w przyszłości ktoś wpadnie, chociaż z drugiej strony lampy karbidowe, takie z XIX wieku, też jakiś robią klimat, bo można poczuć się jak górnik przed wieloma laty, dla którego to było jedyne źródło światła. Więc ogólna ocena 6 na 10. Bez szału, ale można zobaczyć, będąc w okolicach Salzburga. No i oczywiście dla osób lubiących piękne widoki, góry i aktywne spędzanie czasu, to jaskinia może być tylko i wyłącznie wisieńką na torcie, bo cały dzień można spędzić chodząc i wdrapując się na tą górę. A jest gdzie iść, naprawdę, i jest co podziwiać. Można co chwilkę zatrzymywać się i robić zdjęcia. Jak już wcześniej wspominałem, są dwie możliwości dostania się do wejścia do jaskini. Pierwsza na pieszo, czyli całą drogę pokonujemy wspinając się. Czas około 90 minut, przynajmniej tak napisane jest na tablicach, lub druga wyciąg. Wyciągiem jest 3 minuty wjazdy w górę, no i wiadomo, że tyle samo w dół. Wagoniki kursują mniej więcej co 10 minut. Dzisiaj w majową niedzielę nie było kolejek, tak więc bezpośrednio po dojściu do stacji kolejki siedliśmy i można było pojechać na górę. Jak sama nazwa wskazuje, jaskinia lodowa, czyli znajdziecie tam lód i temperaturę bliską 0 stopni. Dla osób, które lubią ciepło, radzę zabrać czapkę, rękawiczki, no i wiadomo, ciepłą kurtkę albo polar. Chociaż ja poszedłem w krótkich spodenkach, ale miałem kurtkę i bluzę. I jakoś przeżyłem. Z drugiej strony jesteście w ciągłym ruchu, więc nie zmarzniecie. Jeśli chodzi o kolejne informacje praktyczne, to parking pod dolną kolejką, a bardziej 20 minut drogi pieszej od niej, jest darmowy, więc nie musicie się martwić, gdzie zostawicie samochód. Przez wieki Werfen był miejscem strategicznym. To tutaj krzyżowały się interesy niemieckich książąt, arcybiskupów, a z czasem Habsburgów. W czasie wojen religijnych pobliski zamek służył jako warownia i więzienie, a jego mury widziały o wiele więcej niż opera Mozarta. To właśnie stąd kontrolowano główny szlak solny w Austrii, bo sól kiedyś nie była tylko przyprawą, ale walutą i to bardzo drogą. Stąd też obszar Salzburga był bardzo bogaty.
I jestem teraz w zamku, a bardziej warowni Hohenwerfen, która znajduje się u podnóży gór, w której zlokalizowana jest jaskinia lodowa. Budowla ma charakter warowni górskiej i była przez wieki wykorzystywana nie tylko jako punkt obronny, ale również jako więzienie stanowe. W jej murach więziono wielu znanych przeciwników politycznych, arcybiskupów salzburskich.
No ja...
Coś miałem. No to tam masz te same przyciski. Masz play, pauza, do przodu, do tyłu.
Ale ja myślałem, że to wiesz, jak dotknę, kurde, zaraz lecą do mnie.
Twierdza była wielokrotnie przebudowywana, m.in. po pożarze w XVIII wieku, a jej obecny wygląd to wynik renowacji z przełomu XIX i XX wieku. W cenie biletu jest zwiedzanie warowni albo zamku razem z przewodnikiem. Zamek posiada typowe dla średniowiecznych warowni elementy obronne, takie jak mury obwodowe, wieże strażnicze, zewnętrzne przedmurza i mosty zwodzone.
760 meters over the ocean, 172 meters down to the river, to the side. Any Americans in the group?
Hohenwerfen był również wykorzystywany jako plan filmowy. Jednym z najbardziej znanych filmów nagrywanych na terenie zamku był TylkoDlaOrłów z 1968 roku z Richardem Burtonem i Clintem Eastwoodem.
Vibrations.
Pochłanianie energii z dzwona.
One more time, is it okay for you?
<laughs>
Gut, dann werde ich.
Cała konstrukcja drewniana dzwonnicy jest zrobiona z drewna z XVI wieku i bez użycia gwoździ. Wszystko i wyłącznie połączone drewno w drewno, ewentualnie użyte są drewniane gwoździe. Współcześnie twierdza posłużyła także jako inspiracja do jednej z lokacji w grze Call of Duty Black Ops 3, co czyni ją jednym z nielicznych rzeczywistych obiektów militarnych przeniesionych do wirtualnego świata gier komputerowych. Obiekt znany jest także z pokazów sokolniczych, które odbywają się na jego dziedzińcu. Na terenie twierdzy funkcjonuje Muzeum Historii Wojskowości i Broni Palnej oraz ekspozycja dotycząca sokolnictwa.
Pollen.
Dzięki wielkie, że byliście ze mną w tym chłodnym odcinku, w którym to eksplorowaliśmy największą jaskinię na świecie. Do zobaczenia w kolejnych miejscach, w których to natura, człowiek i historia spotykają się w harmonii. I widzimy się. A bo jeszcze zapomniałem dodać, jak podoba Wam się to, gdzie Was zabieram i co Wam pokazuję, to napiszcie jakiś komentarz, kliknijcie łapkę w górę, no i wciśnijcie suba, żeby Was nie ominęły kolejne nowe filmy na moim kanale, na którym to będę pokazywał trochę budowy, no i przy okazji świat podróżniczy, no bo wiadomo, że nie samą pracą człowiek żyje.